Samochód, na który wielu z Was czekało od lat. Przed Wami nowe B M W M pięć Touring, czyli połączenie potężnych osiągów z praktycznością, jakiej oczekują współcześni kierowcy. Ten samochód to nie tylko narzędzie do przemieszczania się z punktu A do punktu B, to prawdziwe dzieło inżynierii, które pokazuje, jak można połączyć codzienną użyteczność z niesamowitą mocą pod maską. B M W M pięć Touring oficjalnie ujrzało światło dzienne i już teraz wiadomo, że na ten samochód czekało wielu fanów motoryzacji. W końcu po latach spekulacji i oczekiwań, niemiecki przedstawiciel klasy wyższej zyskał praktyczne wcielenie w postaci wersji kombi. A co najlepsze, ta wersja będzie dostępna w regularnej sprzedaży, co oznacza, że nie trzeba będzie polować na nią na rynku wtórnym, jak to miało miejsce w przypadku poprzednich generacji. Pod maską tego cacka drzemie doładowane V osiem, które współpracuje z jednostką elektryczną. W sumie otrzymujemy tutaj oszałamiające siedemset dwadzieścia siedem koni mechanicznych, co sprawia, że ten samochód jest prawdziwym potworem na drodze. Co ciekawe, cała ta moc trafia na cztery koła za pośrednictwem napędu M X-Drive, ale jeśli jesteście fanami jazdy bokiem, nie martwcie się. Możecie przełączyć się na tryb dwa W D, który pozwoli wam na palenie gumy i driftowanie do woli. Pojemność bagażnika w B M W M pięć Touring wynosi pięćset litrów, a po złożeniu tylnej kanapy możecie uzyskać aż tysiąc sześćset trzydzieści litrów przestrzeni. To sprawia, że ten samochód jest nie tylko niesamowicie szybki, ale też bardzo praktyczny. Idealny na długie wyjazdy czy codzienne dojazdy z większymi bagażami. Historia M pięć Touring sięga lat dziewięćdziesiątych, kiedy to po raz pierwszy pojawiła się wersja kombi tego legendarnego modelu. Niestety była to oferta bardzo limitowana, przy generacji E trzydzieści cztery wyprodukowano nieco poniżej dziewięciuset egzemplarzy Touringów. Następnie przy modelu E sześćdziesiąt jeden było ich nieco ponad tysiąc egzemplarzy. Teraz jednak nie musicie się martwić o polowanie na ten samochód, ponieważ B M W zdecydowało się wprowadzić M pięć Touring do regularnej oferty. To decyzja, która z pewnością ucieszy wielu fanów marki. Pod maską nowego M pięć Touring mamy silnik V osiem o pojemności cztery i cztery dziesiąte litra, które w połączeniu z układem hybrydowym dostarcza siedemset dwadzieścia siedem koni mechanicznych mocy i aż tysiąc niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Te liczby przekładają się na sprint do setki w zaledwie trzy i sześć dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna w wersji bez ogranicznika wynosi imponujące trzysta pięć kilometrów na godzinę. Co więcej, dzięki baterii o pojemności osiemnastu i sześciu dziesiątych kilowatogodziny możemy pokonać do niecałych siedemdziesięciu kilometrów na samym napędzie elektrycznym. To idealne rozwiązanie na codzienne dojazdy bez konieczności uruchamiania silnika spalinowego. Warto również wspomnieć, że różnica w masie między sedanem a Touringiem wynosi jedynie sześćdziesiąt kilogramów. Oczywiście cała konstrukcja jest dość ciężka. M pięć Touring waży, uwaga, aż dwie i pół tony.
Ale mimo to B M W udało się utrzymać masę w ryzach, co pozytywnie wpływa na dynamikę i prowadzenie tego samochodu. Pierwsze egzemplarze nowego M pięć Touring trafią do klientów na przełomie dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Z pewnością wielu z Was już nie może się doczekać, aby zobaczyć ten samochód na drodze i usłyszeć ryk jego V osiem. B M W M pięć Touring to samochód, który doskonale łączy w sobie ekstremalne osiągi z codzienną użytecznością. To pojazd, który pokazuje, że można mieć auto, które jest zarówno szybkie, jak i praktyczne. Ale czy to właśnie takie połączenie jest dla Was idealne? Czy wolicie mieć oddzielnie samochód sportowy i praktyczne kombi? Czy też uważacie, że M pięć Touring to strzał w dziesiątkę? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym samochodzie. Czy jest to auto, które chcielibyście mieć w swoim garażu, czy może jednak wolicie coś innego? Jakie inne modele B M W Was fascynują i dlaczego? Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Moi drodzy, jeśli film Wam się podobał, koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych motoryzacyjnych nowości, już teraz koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie w dzwoneczek. Bardzo Wam dziękuję, że zostaliście ze mną do końca i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Cześć!